Siemaneczko, siemaneczko, mordeczki, witam serdecznie. O chuju złoty, moi drodzy, ale ta historia zatrwożyła mój mózg. Tak mnie zaciekawiła, moi drodzy, bo dzisiaj trafiłem na historię pani Ani, która ma ponad dziewięćdziesiąt lat i mieszka w Anglii. I jest emerytką, moi drodzy, bo ona pracowała w Polsce, wypracowała sobie emeryturę, ciężko pracowała dla dobra Polski, ale później jej losy potoczyły się tak, że mieszka w Anglii. No i pobiera emeryturę w Polsce. Z zusu, moi drodzy, wiecie, to ZUS, ta wspaniała instytucja, Zakład Ubezpieczeń Społecznych, moi drodzy. Jak jesteś bardzo chory i myślisz, że jesteś bardzo chory i nie masz na nic siły, to idź kurwa na komisję lekarską do zusu i tam usłyszysz, że jesteś zdrowy. Kurwa, to jest wspaniała instytucja. Oni uleczają ludzi. Ja mam znajomego bez nóg, moi drodzy, i on co roku jeździ na komisję lekarską do zusu, żeby stwierdzić, czy należy mu się renta. No bo przez ten rok, kurwa, mogą różne cuda się wydarzyć. Na przykład spadnie za dużo deszczu i nogi mu urosną, albo pójdzie do jeziora i to jezioro jest jakieś zmutowane, że wiecie, za, za bardzo przekwitło, kurwa, i on się wykąpie w tym jeziorze, rano się obudzi, patrzy, ma nogi, cud, kurwa, mam nogi! Już nie potrzebuję renty z zusu, odrosły mi, kurwa, nogi! No taka wspaniała instytucja, moi drodzy. No to ten ZUS, jak się okazuje, bo pani Ania to opisała na swoim Instagramie, bo pani Ania mimo dziewięćdziesięciu kilku lat prowadzi Instagrama i pokazała pismo z zusu, że co jakiś czas ZUS jej wysyła do Anglii pismo, żeby ona wypisała oświadczenie o tym, że żyje. Ona ma po prostu oświadczyć, że żyje, żeby dalej wypłacać jej emeryturę, bo jakby pani Ania dwa razy nie odpowiedziała na to pismo, to ZUS jej wstrzyma emeryturę. No, w zusie to tłumaczą, że to jest po to, że jak, że w Polsce oni mogą sprawdzić, ale w Anglii jak umrze, żeby pieniądze w niepowołane ręce nie trafiły i tak dalej, i tak dalej. No pięknie to brzmi, wiecie, no, aha, żeby niepowołane ręce nie trafiły. A tu chodzi po to, że a może nie odpisze dwa razy i chuj, nie będziemy musieli jej płacić, zaoszczędzimy, <laughs> ha, ha. I oni to wysyłają do emerytów z zagranicy, moi drodzy, żeby oświadczyli, że żyją. I to nie wystarczy, że pani Ania tam oświadczy. Musi być jeszcze potwierdzenie urzędnika, że pani Ania żyje. Bo to, że pani Ania żyje i potwierdzi, że żyje, to nie wystarczy do tego, żeby ZUS stwierdził, że żyje. No czego kurwa nie rozumiesz, Polaku? No i ja się zastanawiam, ja pierdolę, co tu się dzieje, nie? Bo i jak to nawet sama pani Ania tłumaczy, że to trochę takie małe, emp- mało empatyczne jest. Dostajesz pismo i jeszcze żyjesz, ale masz potwierdzić, że żyjesz, kurwa. Ja pierdolę. No troszkę zdołujące jest. Wiecie, no, czy w tych czasach na przykład ZUS nie może do angielskiej instytucji napisać z zapytaniem, czy ta pani żyje? No jeśli ona tam mieszka, no to płaci jakieś rachunki, funkcjonuje, tak, gdzieś jest w jakimś rejestrze, czy to urząd nie może między urzędem załatwić, tylko tego biednego emeryta męczyć, kurwa, i potwier- żeby on potwierdził, że żyje, kurwa. No ja pierdolę, moi drodzy, w czasach, gdzie przedstawiciele z fotowoltaiki znajdą cię wszędzie, kurwa. Obojętnie gdzie byś był, nawet jakbyś się zakopał pięć metrów pod ziemię, kurwa, to i tak patrzysz fotowoltanika. Halo? Dzień dobry, proszę pani, niesamowita oferta na fotowoltanikę. Spierdalaj. No wszędzie cię znajdą, to urząd tego nie może między urzędem załatwić. Ja pierdolę, ja tak się zastanawiam, Że zaraz w Polsce tak będą robić, bo wiecie, jest inflacja, yy, dług publiczny rośnie, ZUS ma coraz większe długi, moi drodzy. Ja mówię, zaraz zacznę w Polsce, kurwa, wymyślać, żeby polski emeryt potwierdzał w Polsce. Będą, nie wiem, pukać do drzwi, halo, dzień dobry, witam. No witam serdecznie, o co chodzi? Jestem, kurwa, Janusz, mam osiemdziesiąt osiem lat, o co chodzi przy pani? Yy, dzień dobry, ja jestem z ZUS-u, proszę pana, ja potrzebuję potwierdzenia, że pan żyje. Yy, no ale żyję, no widzi pani, że, że żyję, że z panią rozmawiam, tak? Yy, wie pan, ale to nie wystarczy, musi pan yy, potwierdzić urzędowo, że pan żyje. Urzędnik musi potwierdzić, że pan żyje, proszę pana, i musi pan dokonać opłaty w urzędzie siedemdziesiąt pięć złotych za to, żeby potwierdzić, że pan żyje. No ale żyję, rozmawiam. No ale to nie wystarczy, proszę pana, ja widzę, że pan żyje, ale musi pan mi to potwierdzić na piśmie, że pan żyje. No czego pan nie rozumie? Jak pan mi nie potwierdzi na piśmie, że pan żyje i nie dokona opłaty urzędowej, że pan żyje, to my panu wstrzymamy emeryturę, rozumie pan? No nie rozumiem. No, no, no wie pan, no, Polska to nie jest kraj, żeby po coś tu to, coś, coś rozumieć, no. Dziękuję. Ja pierdolę, co za kurwa czasy.